Siema! Tu Pieseleq, a dzisiaj mamy 11 sierpnia. Dzisiaj, w sumie dzisiaj o pierwszej w nocy nagrywałem dokończoną recenzję pewnego zestawu. Nieważne. Mamy dzisiaj Smoczego Kaja. Jest, doczekałem się. Moja pierwsza figurka z 16 sezonu. Mamy oczywiście Kaja, który ma 14,5 cm, te skrzydła są... Znaczy, nie wiem, czy to jest jakoś dużo. Znaczy, to jest wystarczająco oczywiście. Pozdro dla kumatych. Mamy złotą kartę limitowaną. No komiks cały, z tyłu coś. Z tyłu mamy War Machine'a, zapowiedź Avengersów. A tutaj mamy właśnie, to mnie tak ciekawiło, jak to kupiłem, bo patrzcie, mamy tutaj niby Lloyda, jakoś dziwnie mi się ta karta wygląda podejrzanie i tutaj mamy, patrzcie co mamy. Niby siódma seria, która jest już od dawna, ale następny poziom? 145 nowych kart. Czekajcie, czy wy myślicie o tym samym co ja? Czy tutaj chodzi o to, że... Czy dodano nowe karty? Tak się... Bo patrzcie, jest na przykład mega pojedynek Zane, nie ma tej karty, jest przygotowany. Nie ma tej karty, legendarny Smok Lloyda, nie ma tej karty. Doświadczony duet Lloyd i Jay, nie ma tej karty i tej karty chyba też nie ma. Także nie wiem. Jeśli słychać psa, to przepraszam. To od góry. Tak jakby od sąsiadów, nie wiem. Nieważne. Także w sumie co? Ja bez przedłużania zacznijmy otwierać to, jakże piękną gazetkę, na którą czekałem 5 lat i zobaczmy, co będzie. I oczywiście numer 8. Zaczynamy. Dobrze, i mamy, u was to była milisekunda, ja się męczyłem godzinę, bo zapomniałem moich nożyczek sobie wziąć. To standardowo od karty i to wywalamy. To tak. Nurek Lloyd. Karta numer 11. Coś tu, nie, limitowana, tak. 69, haha. Spójrzcie sobie, no, patrzcie, 69, ale śmieszne. 80, 80, 102. Spoko moc. A poczekajcie chwilę. Dobrze, mamy mój super album. Już prawie jesteśmy. 5. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Jest to karta numer 11, a mamy już kartę numer 11. To jest ciekawe. Ja ją mam w albumie, kartę numer 11. Pogadam o tym z moimi kolegami, może coś o tym wiedzą, ale... Ale fajny plakat jest. Dobra, zaraz przejdziemy do plakatów, ale coś mi tu nie pasuje, dobra. Dobra, czyli taka karta fajna. Dobrze, koniec oceniania. A teraz gazetka. Na pierwszych stronach nic za bardzo nie ma. Tylko leciutko się pogniotło. Przepraszam, przepraszam.
Dobra. O, tak to wygląda. Tak tu chyba przedstawienie, jak wyglądają ninja w tych swoich smoczych formach. Jakieś urywki. A, instrukcja, jak powinno się składać tego Kaja. To nas nie obchodzi. Kryształowy Król. Bardzo złe grono, czyli Rada Kryształowego Króla. Tu zapowiedź do Star Warsów, czyli Wojownik Mandaloriański z kartą generała Grievousa. Okay. Komiks. 12-stronny 12-stronny? Tak, 12-stronny komiks podzielony, czyli mam dwie części, co nie? Tutaj taki. Okej. Tutaj nic ciekawego, tu jest, zaczyna się pierwsza część plakatu. Tutaj piękny plakat, na pewno coś chyba gdzieś go powieszę, bo jest warty uwagi. Tylko gdzie teraz go powiesić? Zacznijmy od tego. Nie, znajdzie się miejsce. I druga część plakatu Kryształowych Wojowników. I przechodzimy powoli do końca. Łamigłówki, labirynty, inne rzeczy. Druga część komiksu Omnia. Jakaś woda, ogień. O, mistrz w takiej zbroi. Mam nadzieję, że będzie w jakimś zestawie. Ale pewnie będzie. O, tutaj Ewu, Krystalizet. Jakieś fanarty chyba. Znaczy, to są na konkurs oczywiście. I zapowiedź Lloyda! Kurde, aż mi kamera spadła. Nie, nie teraz. Kamera. Zapowiedź Lloyda, który będzie miał kartę numer 13. Też mam kartę numer 13. Coś tu jest. Chyba to jest nowa... O, nawet z saszetką będzie. Co tu się dzieje? Następny poziom. Nie, 15 jednak. A tu 15 chyba mam. Patrzcie na to. Czyli mamy potwierdzone info, że karty serii Prima będą bardzo długie. Co jest? Nie wierzę chyba. Nie, nie wierzę w to. Ale dobra. Idę pogadać o tym z moim tatą zaraz. Może się ucieszy albo się nie ucieszy, bo polował dla mnie na te karty i trochę było słabo. A teraz przejdźmy do Smoczego Kaja.
O, no i dobra, mamy. Składałem to minutę, na przyspieszeniu to jakoś będzie 30 sekund może. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale... Drobne poprawki, czekajcie. Nie no, dobrze jest wciśnięte. Okej, Kai. Nigdy tak pięknych elementów nie widziałem. Tak może zaprezentujmy. Tak się od tyłu prezentuje. Tutaj na takich zaczepach jest. Tak od przodu. Tutaj ma taką broń. I drugiej twarzy nie posiada. Figurka bardzo piękna. O, będzie albo na półce, albo w mojej kolekcji siedziała. Skrzydeł nie zdejmę, bo są za ładne, żeby były u kogoś innego. Ach, mój dobry Kai. Przepiękny Kai. Ulubiony ninja. Najlepszy ninja. Ninja ognia. Kto nie lubi Kaja, ten nie wie. Czy można go nie lubić, wasze zdanie? Nieważne. A to? To sobie zachowuję. Dobrze. A teraz podsumowanie. W gazetce mamy kartę limitowaną z nowej, kompletnie nowej edycji, chyba rozdziału czy coś. Mamy figurkę bardzo przepiękną, która wynosi 14,5 cm długości. Szerokości nie wiem ile, ma broń, nie ma drugiej twarzy. Bardzo piękną maskę i te wszystkie detale takie. Są tu jakieś płaskie skrzydła i też ten tors i zbroja. Naprawdę fajny ten użyli tutaj. Nie powiem, że jednak instrukcji użyłem, bo zmieszało mnie trochę, bo gdybym miał instrukcję, to jakby wyjąłbym wszystkie elementy z tego, bo zapomniałem trochę. To pewnie bym to złożył jakoś, ale nie wiem, potrzebowałem pomocy po prostu instrukcji. I mamy komiks, z którym posiada dwa plakaty, 12, znaczy cały komiks, dwa, w środku, to jest magazyn, ok? Magazyn posiada gazetka. Gazetka posiada 12 stron komiksu. Komiks jest podzielony na dwie części. Posiada pełno łamigłówek. Przeczytam sobie na pewno. Tak jak to czytałem ostatni komiks też. Ma kilka zapowiedzi.
Ma też zapowiedź do kolejnego tego. Oto. I wiemy, że powstanie następny poziom gazetek. Równa się to 140 nowych kart. Tak. 104. To było na folii, ok? Tak, to było na folii. Mam jeszcze folię. Następny poziom. Będziemy mieli takie karty. Rozumiecie to, widzowie? Oczekujcie openingów, bo na pewno będzie... Nie, wyjątkowo ja chciałem sobie odpuścić z gazetkami, ale jak widzę to... Kurde, chyba tego nie widzicie. Jak widzę to i to z Kajem jeszcze, to ja muszę to kupić. Wybaczcie, widzowie, ale nie będziecie... W sumie nie wiem, czy mam wam wybaczać, to więcej kontentu dla was. Nieważne, ale cieszymy się. Cieszmy się, że mamy to. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mówił Pieseleq. Nie wiem, czy ten Kaj mi się zmieści na miniaturce. Przekonacie się, jak film zostanie wrzucony. Elo!